A, jesteście. Cześć. Księga Enocha w telegraficznym skrócie. Enoch to siódmy patriarcha od Adama. Człowiek. Znany z tego, że chodził z Bogiem. I że nie tak, że z Bogiem, tylko tak: hej Bogo, wyjdźcie przejść. Na poważnie. Został wzięty do nieba bez doświadczenia śmierci. Księga opisuje jego boskie wizje i podróże przez niebiańskie sfery. Upadek czuwających. 12 aniołów pod władzą Szemichazy zstąpiło na ziemię. Na górze Hermon przysięgli sobie zrealizować swój plan i zaczęli łamać boskie BHP, świntusząc z ludzkimi niewiastami. O skutkach tego za chwilę. Ale w międzyczasie zaczęli bardzo prometeańsko uczyć ludzi zakazanych sztuk. Azazel uczył o broni i kosmetykach. Ciekawe połączenie. No bo co może z tego wyjść złego? No dobra, ten koleś zajechał się po prostu niebieskim cieniem do powiek. A to jest sztuka. Ja nie wiedziałem. Amzarak uczył magii i botaniki. Barachiel uczył astrologii. Inni uczyli metalurgii, kodowania w asemblerze, medycyny, pisania i takich różnych bzdur. Potomstwo owych szczuwających to Nefilim, giganci o niezwykłej sile, no bo giganci, osiągali wysokość do 300 łokci, aż gdy łokcie im się skończyły, było to tylko 140 metrów i jako czołowi producenci nawozu również pochłaniali mnóstwo, mnóstwo środków. Aż im się te środki skończyły i zwrócili uwagę <laughs> na człowieków. Znani również byli z picia krwi i siania różnego chaosu na ziemi. Przemoc, zepsucie te sprawy. Generalnie nie zapraszamy ich na imprezy, bo za dużo sprzątania, zanim starzy wrócą. Interwencja boska. Bosko wysłał 4 archaniołów: Johna, Paula, George'a i Ringo, Michała, Gabriela, Rafała i Uriela, a Henoch został wybrany na takiego niby ambasadora, pośrednika, reprezentanta HR. Po szybkim procesie czuwający wylądowali pod ziemią, musieli obserwować śmierć swoich dzieci i będą nieco potępieni w dniu sądu. Trzeba było przeinstalować cały system, wyczyścić Windowsa i zalać wszystko wodą. Duchy Nefilim po śmierci ich ciał pozostały na ziemi i dręczą człowieków. Powodują choroby, nakłaniają do grzechu, chowają kabel do ładowarki, sieją zamieszanie, destrukcję i będą tak robić do dnia sądu. Henoch w czasie swojej kariery otrzymuje mnóstwo fajnych slajdów na PowerPoincie pokazujących strukturę niebios, tam jest 7 pięter, mieszkania sprawiedliwych i potępionych, drzewo życia i górę Bożą, ruchy ciał niebieskich i kalendarz i tak generalnie tajemnice stworzenia. Dostał również wizję przyszłych wydarzeń, przyjście Mesjasza, sąd ostateczny, losy sprawiedliwych, niesprawiedliwych i jak to wszystko będzie wyglądało potem w ziemi 5D.
Generalnie Księga Enocha to skarbnica wiedzy o angelologii i demonologii. Tak naprawdę oni są z tej samej plasteliny, więc po co dwie nauki? Magii niebiańskiej, kosmicznych cyklach i wszelkich boskich tajemnicach. Znaczy nie wszelkich, ale wiecie. To tyle na dzisiaj. Jeśli chcecie przeczytać Księgę Enocha, możecie ją sobie wygooglować, bo prawa autorskie już chyba wygasły. Trzymajcie się, cześć.